Antyaborcyjna działaczka, przeciwniczka legalizacji związków osób tej samej płci, zwolenniczka klauzuli sumienia czy też członkini papieskiej Rady do Spraw Rodziny. Te sformułowania dotyczące Wandy Półtawskiej brzmią niemalże jak laudacja. Jednak właśnie z tymi hasłami protestowała grupa mieszkańców Krakowa przeciwko nadaniu imienia Wandy Półtawskiej oddziałowi noworodków krakowskiego prywatnego szpitala przy ulicy Siemiradzkiego. Nie jest to pierwszy atak na Wandę Półtawską, niewątpliwie zasłużoną dla polskiej medycyny, bioetyki, doktor nauk medycznych, psychiatrę, czy też damę Orderu Orła Białego, czy wreszcie przyjaciółkę Jana Pawła drugiego, mającą niewątpliwy wpływ na jego nauczanie dotyczące małżeństwa, rodziny czy seksualności. O ogromnym autorytecie Wandy Półtawskiej i haniebnej próbie podważenia go porozmawiam dzisiaj z Magdaleną Guziak-Nowak, członkiem zarządu Polskiego Stowarzyszenia Obrońców Życia Człowieka. Lidia Sankowska-Grabczuk, zapraszam. Dziś nasze studio portalu Afirmacja łączy się zdalnie z pięknym Krakowem. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
I właśnie w Krakowie nadano imię Wandy Półtawskiej oddziałowi noworodków Szpitala Ginekologiczno-Położniczego przy ulicy Siemiradzkiego. Czy zgodnie z krzykiem lewicowych aktywistów, właśnie od dzisiaj, bo to nie jest nowy oddział, kobiety zaczną przechodzić tam z obrzydzeniem?
Nie sądzę. Myślę, że matki czekające na ten fantastyczny, niesamowity moment powitania swojego dziecka po drugiej stronie brzucha, przytulenia go po raz pierwszy do swojego serca, będą przychodziły tam jeszcze z tym większą radością i spokojem, że zostaną tam zaopiekowane w sposób absolutnie najlepszy z możliwych, ponieważ dla naprawdę bardzo wielu kobiet właśnie ten szpital jest szpitalem pierwszego wyboru, co jest dla niego najlepszą rekomendacją. To, co obserwujemy w ostatnich dniach, ta nagonka na panią doktor Wandę Półtawską, w mojej ocenie no, ma prowadzić do kompletnego demontażu autorytetów i do dekonstrukcji świata, jaki my znamy, jaki my zna, czy, czy jaki my znaliśmy do tej pory. Mam takie poczucie, że jesteśmy w takim momencie, kiedy takie wartości jak miłość, rodzina, wychowanie dzieci do odpowiedzialności, czy uczciwość intelektualna, a nawet wolność, po prostu są w kompletnym odwrocie. Dla mnie to jest też taka sytuacja, o której w swojej książce Gabriele Kuby pisała, że to jest likwidacja wolności w imię wolności. Co mam na myśli?
Pewne grupy skrajne, radykalne, głoszące hasła, które wydają się no, co, coraz bardziej irracjonalne, co chwilę przesuwając granice dobrego smaku, właśnie granice absurdu, mają mieć prawo wypowiadać swoje zdanie, natomiast nam, katolikom, czy może nawet nie tylko katolikom, ale obrońcom tradycyjnych wartości, odmawia się prawo do tego, żeby właśnie tę swoją opinię wyrazić. I ja, ja naprawdę, ceniąc sobie standardy państwa demokratycznego, mam pełną zgodę na to, żeby ktoś wyraził opinię innej niż, wyraził opinię inną niż moja. Natomiast bardzo mnie zastanawia, dziwi uzasadnienie dla tego protestu, który, który właśnie w ostatnich dniach w Krakowie się odbywał. Mianowicie środowiska, które nie zgadzają się na nadanie imienia Wandy Półtawskiej oddziałowi noworodkowemu, argumentują w ten sposób, że ona sprzeciwia się rozwodom. Od kiedy rozwód jest czymś dobrym dla, dla kobiety, dla mężczyzny, dla dziecka? Że sprzeciwia się aborcji, że sprzeciwia się antykoncepcji. Może odwróćmy trochę jakby sprawę i zadajmy takie pytanie, jeśli nie Wanda Półtawska, to kto miałby być patronem oddziału noworodkowego? Czy naprawdę kobieta, która właśnie urodziła dziecko i tuli je w swoich ramionach, myśli o tym, że chciałaby dokonać aborcji, kiedy znowu będzie w ciąży? Czy ona już teraz myśli o tym, że musi przyjmować tabletki antykoncepcyjne? Czy ona teraz już myśli o tym, że chce się wysterylizować, żeby znowu nie począć kolejnego dziecka? Przecież to jest absurd, to jest absurd. Jeśli nie Wanda Półtawska, to kto? Margaret Sanger, zwolenniczka eugeniki, nie wiem, może Rebecca Gomperts, która jest znana na całym świecie z tego, że wysyła kobietom niewiadomego pochodzenia jakieś indyjskie pastylki do aborcji farmakologicznej, a może Marta Lempart. Myślę, że warto może, może spróbować jakby spojrzeć na, na całą tę sprawę z tej, z tej perspektywy, a najlepiej, a najlepiej to chyba byłoby w ogóle to wszystko przemilczeć. Dlatego, że mam takie poczucie, że nadajemy tej sprawie rozgłos większy niż ona na to zasługuje. Proszę mnie dobrze zrozumieć. Oczywiście na, na, na nasze zaangażowanie w tę sprawę zasługuje pani doktor Wanda Półtawska, której dobrego imienia będziemy bronić za wszelką cenę.
No dokładnie, tak jak Pani wspomniała, doktor Wanda Półtawska jest jedną z najwybitniejszych polskich obrończyń życia. Podobnie jak doktor Antoni Marcinek, dyrektor tejże placówki, wybitny ginekolog, położnik, który w swoim życiu uratował i wspierał tysiące kobiet, a sam o sobie mówi, że jest narzędziem w rękach Boga. To też oczywiście nie odpowiada lewicowym radykałem, radykałom, którzy sugerują, aby w związku z tym omijać ten szpital szerokim łukiem. I mam wrażenie, że sami sobie szkodzą, <laughs> ponieważ jest to szpital o bardzo wysokim poziomie, posiadający najwyższy trzeci stopień referencyjności, co oznacza, że są tam przyjmowane kobiety w najbardziej zagrożonych ciążach, z najtrudniejszymi przypadkami. Także e, Tutaj zespół doktor Wanda Półtawska i doktor Antoni Marcinek po prostu pięknie obrazuje dobro, które, którym szpital obdarza tysiące kobiet, obdarzał przez wiele lat i na pewno będzie dalej um, obdarzał.
Ja nie mam wątpliwości, że, że jest właśnie tak, jak Pani powiedziała. Tak jak wcześniej wspomniałam, dla wielu kobiet właśnie ta placówka medyczna jest szpitalem pierwszego wyboru. W momencie, kiedy organizacje feministyczne, skrajnie lewicowe występują tak naprawdę przeciwko lekarzom, bo to podcinają gałąź, na której my wszyscy siedzimy, bo, bo zobaczmy na fakty. Protest odbywa się przeciwko nadaniu imienia Wandy Półtawskiej oddziałowi noworodkowemu, ale tak naprawdę gdzieś między wierszami pobrzmiewa, że ten szpital na trzeci stopień referencyjności nie zasługuje. Tymczasem jakby uświadommy sobie wszyscy, że taki tytuł, czy no właśnie ten trzeci stopień referencyjności nie jest przyznawany żadnej placówce medycznej za tak zwane piękne oczy, tak?
No dokładnie.
Tylko naprawdę trzeba tutaj spełnić szereg standardów. To, co obserwujemy, wpisuje się w taką krytykę, nagonkę na obrońców życia człowieka, którzy no, stając za życiem, za rodziną, za tradycyjnie rozumianymi wartościami, no muszą liczyć się z tym, że niestety będą obiektami takich wściekłych ataków. Tego doświadczał świętej pamięci inżynier Antoni Zięba, założyciel naszego stowarzyszenia. Tego wiele razy doświadczała przecież już pani doktor Wanda Półtawska. Dla niej to pewnie nie jest zupełnie nic nowego. Wielokrotnie krytykowany te, też był wspomniany przez panią pan doktor Marcinek. I tak będzie nadal, tak będzie nadal, bo te, ten front walki o życie poczęte, no, na tym zasadza się po prostu nasza cywilizacja.
No ja myślę, że ten wysoki poziom merytoryczny szpitala ma być niszczony przez ideologii, ideologię, tak, garstki tak naprawdę aktywistów. Oni wprawdzie głośno wyją, tak, mają poparcie też lewicowych mediów. Zresztą nie pierwszy raz. Podobna sytuacja była właśnie przy okazji nadania honorowego obywatelstwa Krakowa pani Półtawskiej. I ja mam wrażenie, że to uderzenie w nią przebiega równolegle z taką dewojtylizacją, z uderzeniem w Ojca Świętego Jana Pawła drugiego. Można powiedzieć, że jest to taki zmasowany atak na naszą cywilizację, naszą kulturę, na nasze wartości poprzez właśnie podstawę, czyli poprzez deprecjonowanie czy wręcz rujnowanie autorytetów.
Dokładnie tak. Wczoraj właśnie z mężem nawet na ten temat rozmawialiśmy i ja powiedziałam do niego takie zdanie, że wiesz, od, od momentu, kiedy rozpoczęła się nagonka na Jana Pawła drugiego, ja czułam, że kolejna będzie pani doktor Wanda Półtawska, że trzeba będzie coś wyciągnąć z kapelusza, no choć, chociażby miała to by być sprawa taka, taka jak ta.
Pani doktor słynie ze swoich bezkompromisowych wypowiedzi, z nazywania rzeczy po imieniu i ja rozumiem, ja rozumiem, że to się może komuś nie podobać, bo jeśli ktoś żyje w sposób zupełnie inny niż, niż taki, do którego ona zachęca, no to to zawsze budzi w człowieku jakiś wewnętrzny sprzeciw. Natomiast no tutaj przydałaby się taka, taka refleksja właśnie nad tym, czy my nie podcinamy gałęzi, na której siedzimy, czy uderzając w te tradycyjne wartości, jakimi, jaką jest chociażby no rodzina, właśnie wychowanie dzieci do odpowiedzialności, to czy my po prostu w takiej dłuższej perspektywie sobie najzwyczajniej w świecie nie zaszkodzimy. Myślę też, mam też taką myśl, że może my niekoniecznie mieszamy te wszystkie katolickie wątki w cudzysłowie do całej tej sprawy. Bo to, że pani doktor Wanda Półtawska jest osobą głęboko wierzącą, że była współpracowniczką Jana Pawła drugiego, jego przyjaciółką, że była członkiem papieskiej Akademii Życia, to wszystko jest prawdą. Ale przecież przede wszystkim ona jest lekarzem, jest z wykształcenia jest lekarzem, osobą bardzo zasłużoną w czasach wojennych, walczącą o upamiętnienie kobiet przebywających w obozie Ravensbrück, pomagającą rodzinom oświęcimskim. Więc jakby cała, cała jej taka działalność jest skupiona wokół, wokół rodziny, więc sądzę, że te, te hasła, które pani przytoczyła na początku, że szpital to nie kościół, lekarz to nie ksiądz, one mają tylko sztucznie podgrzewać atmosferę, sztucznie rozpalać emocje, oczywiście te emocje trudne. Znowu gdzieś tam pojawia się to słowo wybór, znowu pojawia się to słowo zakaz, bo to jest kolejna, kolejna sytuacja obliczona na, na wywołanie jakiegoś niepotrzebnego zupełnie w mojej ocenie zamieszania.
No, pani doktor Półtawska po prostu całe życie walczyła o obronę podstawowych, naturalnych praw człowieka. I my jesteśmy bardzo wdzięczni, że krakowski szpital przy ulicy Siemiradzkiego nadał oddziałowi noworodkowemu imię Wandy Półtawskiej jeszcze za jej życia, podkreślając wybitny życiorys, ogromne zasługi, a przede wszystkim przypominając ogromny autorytet, w tym może również, a nawet przede wszystkim autorytet moralny, bo pani doktor Półtawska, myślę, że jak mało kto wie, czym się kończy, jak tragicznie się kończy oddzielenie moralności od medycyny. Bardzo dziękuję za naszą dzisiejszą rozmowę na portalu Afirmacja. Moim gościem była Magdalena Guziak-Nowak.
Bardzo dziękuję za zaproszenie. Do zobaczenia.